Kiedy Jezus głosił, nikt nie wiedział, o co mu chodziło i wszyscy myśleli, że należy wypełniać prawo mojżeszowe. A my już wiemy, że my nie musimy wypełniać prawa mojżeszowego. My mamy Jego, mamy wierzyć w Niego i miłować siebie nawzajem. Ale co to znaczy? To właśnie Pan Jezus wyjaśnił w kazaniu na górze, tylko że myśmy wtedy myśleli o czym innym, więc wróćmy tam, przeczytajmy wspólnie kazanie na górze jeszcze raz i zobaczmy, jak ono się stosuje do sytuacji, w której dzisiaj my, jako chrześcijanie, Żydzi jako chrześcijanie się znajdujemy. Co? Wiecie, what? Kochani, to wystarczy, żeby już przeczytać list Jakuba wreszcie tak, jak on został napisany, choć jest to jedyna jego, przepraszam, jedna z jego warstw, ale to jest jedyna, którą wy, która wystarczy, żeby stała się bramą do, do reszty warstw i też jedyna, która może być bramą do reszty warstw tego listu. Ok? Od pierwszego wersetu do ostatniego rozdziału, niekoniecznie do ostatniego wersetu, e, list Jakubowy jest tak bezpośrednim komentarzem do kazania na górze, że wiele osób wręcz czyta list Jakuba jako powtórkę z kazania na górze, a nie jako komentarz do kazania na górze. Ok? Według mnie jest to podejście i postawa mocno przesadzona. Absolutnie mocno przesadzona. Ok? Ale jeżeli my o tym nie będziemy wiedzieć i nie będziemy o tym pamiętać, ok? To kompletnie listu Jakubowego nie zrozumiemy, nie zrozumiemy jego mocy, jego głębi. Ten list zakłada, że jesteś Izraelitą z pochodzenia, że jesteś osobą usprawiedliwioną w duchu, z pochodzenia duchowego, o to mi chodzi, bo możesz być z normalnego, to wtedy jeszcze tym bardziej rozumiesz wszystkie nawiązania starotestamentowe i że jesteś osobą mentalnie już uwolnioną. Taką osobą na przykład nie był Marcin Luter i dlatego w momencie myślał, że Paweł się kłóci, że Jakub się kłóci z Pawłem, tak? Albo że Paweł się kłóci z Jakubem. Nieważne, uważał, że oni się kompletnie nie zgadzają. Tymczasem Jakub pisze list do kogoś, kto nagle, będąc nowonarodzonym, odkrył, że nic nie musi, ale od tej pory co? Absolutnie wszystko może. Więc mówi, jak bardzo wszystko mogę. A Jezus mówi, tak bardzo, że w najbardziej ekstremalnych warunkach swojego życia możesz być szczęśliwy, bo nie ma takich, takiej możliwości, żebyś w jakichkolwiek warunkach był nieszczęśliwy. Więc tam, gdzie ludzie nie chcą wchodzić, ty wchodź i świeć. Ty wchodź i uzdrawiaj. To znaczy bądźcie solą, wy jesteście solą dla tej ziemi. Wy jesteście światłem tego świata. Ok?
Teraz, kochani, zanim pójdziemy dalej, jeszcze raz, ja mam tu napisane list Jakuba, to jest pierwszy cel tego listu, tak? To jest kazanie, to jest ma- dosłownie, ja tak sobie to wyobrażam, materiał poglądowy dla nauczycieli z tamtego czasu, zwłaszcza, że jak sobie otworzycie list Jakuba, to zauważycie, że tam wprost do y, specyficznej grupy odbiorców tego listu, czyli właśnie do nauczycieli, w trzecim rozdziale Jakub się zwraca i mówi, niech niewielu z was zostaje nauczycielami, bracia. Tak jak, tak jak ja teraz nauczam, nie? Więc to jest tak, że wiecie, materiał homiletyczny bym powiedział, nie? Czyli on mówi, wiecie, znacie kazanie na górze, masa ludzi zna je na pamięć. Potem dopiero Mateusz je zapisał w Ewangelii Mateusza, tak? W pewnego rodzaju yy, w formie nawet Łukasz, który pewnie usłyszał to od Pawła, albo który od kogoś, z kim go Paweł zapoznał, wiecie, o co mi chodzi, tak? Ludzie znali na pamięć całe pasusy, żeby nie rzec, że całe Ewangelie, yy, zwłaszcza synoptyczne, bo Ewangelia Jana powstała już w późniejszym, w momencie, kiedy już ci ludzie, co oryginalnie znali Pismo, kiedy Nowego Testamentu, kiedy jeszcze nie było napisane, kiedy już nie, nie żyli. Więc list Jakuba to jest pierwszy cel, ok? To jest pierwszy cel. Kto jest błogosławiony? Ok? Na to pytanie Jezus odpowiada w Biblii, w, w, w Ewangeliach, tylko i wyłącznie w kazaniu na górze. Tak obficie, tak wprost i tylko raz. Łukasz, potem jeszcze inni umiejscawiają pewne jego wypowiedzi, odpryski tych wypowiedzi w innych miejscach, ale to jest zasadniczo kazanie na górze. Tak? Kto jest człowiekiem szczęśliwym? Ten, kto został wpuszczony do królestwa. Okay? Jak pozostać człowiekiem szczęśliwym, kiedy jeszcze nie ma Królestwa Bożego na ziemi? To jest odpowiedź na... Rozumiecie, kazanie na górze jest odpowiedzią na to pytanie. Bo jak Pan Jezus wróci na ziemię, nastanie całe królestwo, to wtedy nie ma żadnego problemu. Czy, czy rozumiecie, co się dzieje? Tak? Ale to jest to. Kiedy masz nowe życie, a więc z automatu rodzisz się do życia wiecznego, a więc rodzisz, wradzasz się w Królestwo Niebieskie, jak pozostać człowiekiem szczęśliwym, kiedy de facto cały świat, który cię otacza, powoduje, powinien spowodować twoje poczucie nieszczęścia. Bo będziecie atakować, będziecie gnębić, będziecie kusić, będziecie nakłaniać do grzechu. Czy to jest jasne? Jezus mówi, to jest ciekawe, Jezus mówi, błogosławieni jesteście, ale nie wyjaśnia, skąd to błogosławieństwo miałoby pochodzić. Dopiero, rozumiecie, po Jego śmierci wszystko się wyjaśnia. Tak? Ale kochani, kazanie na górze, kazanie na górze nikt inny nie wyjaśnia, nawet sam Pan Jezus o niej po prostu powiedział. Tylko jego brat w liście, który znamy jako list Jakuba.
Skąd my to wiemy? Ponieważ, kochani, po pierwsze, Jakub mówi wyraźnie. Pan i władca, król tego królestwa, do którego my zostaliśmy zrodzeni, zaczął i mówił, kto jest błogosławiony. Błogosławieni są ludzie, którzy, bo mówił do całego swojego królestwa. A ja teraz tobie, siostro i bracie, mówię, jak możesz sprawdzić, czy ty już dzisiaj rzeczywiście żyjesz, a jak nie, to jak możesz zacząć żyć, bo masz prawo, bo masz życie w sobie, żyć błogosławionym życiem takim, o jakim mówił nasz Pan, a mój niechcący brat z tej samej matki, Jezus, zwany Mesjaszem. Krótko mówiąc, kiedy pisze o celu w swoim liście Jakub, posługuje się, widzicie, dlatego musieliśmy przez to wszystko, przez cały ten Stary Testament przebrnąć, posługuje się tą samą formułą. Błogosławiony człowiek, który. List Jakuba, pierwszy rozdział, dwunasty werset. O czym jest ten list? W pierwszej kolejności o tym, którzy to są błogosławieni ludzie, ale ponieważ w królestwie każdy jest wyjątkowo rozpoznaną jednostką, to on woli się posługiwać sformułowaniem takim jak Jeremiasz na przykład, czyli błogosławiony człowiek. Pierwszy rozdział, dwunasty werset. Błogosławiony człowiek, który znosi próbę, bo gdy zostanie wypróbowany, otrzyma koronę życia, którą obiecał Pan tym, którzy go miłują. Nie wiem, czy widzicie, co się tu dzieje. Tak? Do tej pory wszystko to, co przeszliśmy, cała logika, w której się Jezus porusza i tak dalej. Kto, kto jest błogosławiony, kto wypełnia Jego przykazania? Jakie one są? Wierzyć w Niego i na mocy zrodzenia przez wiarę miłować siebie nawzajem, tak jak On nas umiłował. Je, jest tak? Kiedy my siebie miłujemy nawzajem, nie ma żadnego innego wyrazu miłości wobec Niego. Bo kiedy my siebie miłujemy, to tylko w ten sposób udowadniamy Jemu, że Jego kochamy. Amen? I teraz, kochani, życie wieczne my mamy. Nie wiem, czy zauważyliście, bo niektórzy mieszają fakty. Tu jest mowa o nagrodzie życia wiecznego, którą jest korona. Jak myślicie, jaka tutaj jest korona? Diadem? Nie, Stefanus. I ci, którzy nie wiedzą, o czym ja teraz mówię, czyli Wawrzyn, e, niech sobie sprawdzą, już nie, nie wiem, gdzieś w wyszukiwarce na stronie Tajemnego Planu tematów na pewno się, na pewno to łatwo znajdą, czym się odróżnia korona jako diadem, czyli, czyli znak władzy, od korony, która jest nagrodą w zawodach, którą się wygrało. Ok? My życie od Pana otrzymujemy z łaski, my nie musimy o nie walczyć. Tak? To jest życie wieczne. Ale w życiu wiecznym w, z koroną na głowie chodzą na przykład z, z tym Stefanosem, o którym mówił Paweł. Ja już mam koronę. Nie? I mówi, o, pamiętacie drugi list do, do Tymoteusza? Otwórzmy go sobie szybciutko.
Czwarty rozdział drugiego listu do Tymoteusza, czwarty rozdział, ósmy werset. Odtąd odłożona jest dla mnie korona sprawiedliwości, którą mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, uważajcie, a nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali Jego przyjście. Nie? Jest oczywiście dysputa wśród y, teologów biblijnych, poważnie biblijnych, nie jakichś żartujących sobie, czy, czy istnieją różne korony. Krótko mówiąc, i niektórzy mówią, tu jest mowa o koronie sprawiedliwości, a więc korona sprawiedliwości jest dla tych, którzy umiłowali powrót Pana Jezusa. No, nie, nieważne na razie, znaczy ważne, ale chodzi o to, że nie rozważajmy, co to teraz oznacza. Tak? I oni mówią, natomiast w liście Jakuba w pierwszym rozdziale, w dwunastym wersecie, korona życia jest nie dla tych, którzy umiłowali Pana Jezusa przyjście, ale tym, którzy Jego samego miłują. Nie? Okej, niektórzy mówią, to jest jedno i to samo, inni mówią, to nie jest jedno i to samo. Nie będziemy się teraz kłócić. Sęk tylko w tym, że życie wieczne masz wysłużone przez Jego śmierć i zmartwychwst- na krzyżu i zmartwychwstanie Jezusa. Amen? Natomiast korony w nowym, w tym życiu wiecznym nie musisz mieć na głowie. I teraz niekoniecznie chodzi o to, że wszyscy będziemy, yy, ci, co, co, co zdobędą tę nagrodę, że będą koniecznie fizycznie w jakichś koronach chodzić, chociaż czemu nie? Tak? W sensie w jakichś tam laurach. Tu bardziej jest odniesienie do... Bo wiecie, w starożytności to były laury, dzisiaj to są medale na zawodach, tak? Puchary. Są różne oznaczenia tego, że ktoś wygrał w jakichś zawodach, tak? Więc tutaj chodzi po prostu o to, że będzie naznaczony ten, kto wygra w zawodach, nie? Tak? Yy, w okazywaniu miłości Panu Jezusowi, yy, wierności i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To zdanie nie mówi o tym, kto będzie żył wiecznie, ten, kto umie, wiecie, kto sobie zasłuży przez miłowanie Pana Jezusa, ale jak żyć, aby Pan Jezus mógł być z nas dumny i jak życiem swoim okazywać, że my jesteśmy dumni z Niego. Czy to jest jasne? Tak? Jezus mówi, życie ode mnie macie za darmo. Kto we mnie wierzy, ma życie. Ewangelia Jana cała jest na ten temat, tak? Ewangelia Mateusza jest na temat, kto ma życie, od tej pory może żyć takim dziwacznym życiem, bo już jest obywatelem królestwa, nawet jeżeli ono jeszcze dla tego świata na tej ziemi jest niewidzialne. Czy to jest jasne? Nie? Błogosławieni, którzy. I teraz, kochani, list Jakuba jest komentarzem do kazania na górze. Do tego, co to znaczy być obywatelem królestwa. Dlatego między innymi nie ma sensu rozważanie Lutra, czy Paweł się kłóci z Jakubem, ponieważ Jakub w ogóle nie mówi o usprawiedliwieniu z łaski przez wiarę. Nie czy rozumiecie? On mówi o życiu człowieka, który już jest usprawiedliwiony i dlatego może żyć miłością. I całe jego rozważanie na przykład w drugim rozdziale o tym, że wiara bez uczynków jest martwa, jest tylko rozważaniem na ten temat, że ja nie będę gadać z ludźmi, którzy twierdzą, że wierzą, Bo, bo twierdzą, że wierzą, tylko wystarczy, że popatrzę na ich życie i będę wiedział, czy wierzą. Czemu? Bo Paweł mówi, wiara działa przez miłość. Jeżeli w twoim życiu nie widzę miłości, to przestań mi bredzić o wierze. Prawdopodobnie musisz dopiero spotkać zmartwychwstałego Jezusa. Czy to jest jasne? Okay? To nie jest list na temat usprawiedliwienia. To jest list na temat życia człowieka, który już jest usprawiedliwiony, a więc na temat tego, co Paweł nazywa sprawowaniem z drżeniem swojego zbawienia. Jasność? Okej. Więc zobaczcie, błogosławiony człowiek, który znosi próbę i tak dalej. Błogosławiony człowiek. Bo kto to jest człowiek błogosławiony? Ten, który jest szczęśliwy, który cały czas doświadcza radości. Tak? I teraz kto to jest taki? To jest ten, kto jest poddawany próbie. Tak? No to zobaczcie w drugim wersecie. Poczytujcie to sobie za największą radość, moi bracia, gdy rozmaite próby przechodzicie. Czemu? Bo wtedy i tylko wtedy, dwunasty werset, będziecie człowiekiem błogosławionym. Będziecie ludźmi błogosławionymi. Będziecie tymi, do których mój brat, półrodzony, pół nie, powiedział: błogosławieni jesteście, gdy. Czy to jest jasne? Czy to jest jasne? List Jakuba, drugi rozdział, ósmy werset. Wspomina o tym, że prawdziwie królewskie prawo w prawie mojżeszowym, Jakub, yy, że w prawie mojżeszowym znajdowało się prawdziwie królewskie prawo i było to prawo miłości bliźniego. Drugi rozdział, ósmy werset. Jeżeli wypełniacie królewskie prawo zgodnie z Pismem. Zwróćcie uwagę, nie zgodnie z tym, co powiedział Jezus, ale zgodnie z Pismem, czyli zgodnie ze Starym Testamentem. To jest, pamiętajcie, list do Żydów. Jeżeli wypełniacie królewskie prawo zgodnie z Pismem, będziesz miłował swojego bliźniego jak siebie samego. Dobrze czynicie. Tak? No ale dobrze w tym wypadku naprawdę stosuje się zasada, że lepsze jest wrogiem dobrego. Tak? Mówi, dobrze czynicie. Ale my nie do tego zostaliśmy uwolnieni, żeby dobrze czynić. Żydzi też tak robią. Tak? I jeżeli nie rozumiecie, jak surowe to jest tu, bo niektórzy mówią, no, czyli dobrze. No nie dobrze, bo za chwilę Jakub powie, wierzycie? Demony też wierzą. To to jest takie dobrze. Nie wiem, czy rozumiecie. On mówi, to jest królewskie prawo, ale ono staje się prawdziwie prawem królestwa tylko w jednym momencie, kiedy będziecie go przestrzegać według prawa wolności, a nie według prawa mojżeszowego. Nie? Czyli mówi, jeżeli wypełniacie królewskie prawo zgodnie z pismem, dobrze czynicie. Ale teraz rozumiecie, nawet na ten temat znajduje się chiazm, który okala to prawo królewskie czym? Prawem wolności. W pierwszym rozdziale, w dwudziestym piątym wersecie, de facto ten śródwątek się zaczyna. W jaki sposób? Kto wpatruje się w doskonałe Nie mojżeszowe, tylko w doskonałe prawo wolności i trwa w nim, nie jest słuchaczem, który zapomina, ale jest wykonawcą dzieła. Ten, uwaga, jest błogosławiony w swoim działaniu. Tu macie kolejny raz zaznaczonego człowieka, który jest jaki? Błogosławiony. Kto jest błogosławiony? Dwunasty werset. Błogosławiony człowiek, który znosi próbę, tak? Ale w dwudziestym piątym wersecie dowiadujemy się, błogosławiony, kto wpatruje się w doskonałe prawo wolności i w nim trwa. Kto trwa w moim słowie, mówi Jezus, tak? I w nim trwa. I zobaczcie, drugi rozdział, dwunasty werset. Tak mówcie i tak czyńcie, jak ci, którzy mają być sądzeni przez prawo wolności, w domyśle, a nie przez prawo Mojżesza. Widzicie, zaczyna się od prawa wolności, w którym mamy trwać, i kończy się prawem wolności, w którym mamy być sądzeni, którym już jesteśmy osądzeni i przez które de facto już jesteśmy usprawiedliwieni. Amen? Dlatego to w środku, jeżeli wypełniacie królewskie prawo zgodnie z Pismem, dobrze czynicie, powinno raczej nas zatrważać niż zachęcać. Czy to jest jasne? Błogosławiony jest człowiek, który wpatruje się. Zobaczcie, jak, jakie tu jest echo całego starotestamentowego nauczania psalmicznego Dawidowego. Kto jest błogosławiony? Ten, kto nad prawem pańskim rozmyśla dniem i nocą. Tak? A ten mówi, kto wpatruje się w doskonałe prawo wolności i trwa w nim. Nie jest słuchaczem, czyli to nie jest ten, kto czyta, tak jak uczeni w piśmie i potem innym tłumaczy, co mają robić. Nie jest słuchaczem, który zapomina, ale jest wykonawcą dzieła i ten i tylko ten będzie błogosławiony. Cała reszta drugiego rozdziału de facto mówi o tym, przestańcie się, bracia i siostry chrześcijanie, kłócić o to, jak rozumieć Biblię. Jeżeli się chcecie kłócić, kłóćcie się świadectwem swojego życia. Nie coście wyczytali w Biblii, ale jak to, co wyczytaliście, w co się wsłuchaliście, zamieniło wasze życie i jakie owoce w waszym życiu wydało, które, na które inni patrząc mogą powiedzieć chwała Bogu, nawet jak nie są wierzący. Czy to jest jasne? Tak? Ma- mamy to? Teraz, kochani, gdybym ja tylko to powiedział, to byście powiedzieli, dobra, fajnie, super, ale to była strasznie długa wolta, żeby potem wyjąć pięć wersetów z listu Jakuba. Ok? Teraz pytam się tak, skończymy dzisiaj, czy też chcecie od razu zobaczyć, jak dosłownie cytuję i komentuję kazanie swojego brata na górze, Jezusa, Jakub, w swoim liście od pierwszego do piątego rozdziału.